Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy koszulkę z własnym nadrukiem. Ja zakupiłem papier do naprasowanek, no i podobno wystarczy włożyć to do drukarki, wydrukować dowolny motyw, przeprasować wszystko żelazkiem i mamy koszulkę z własnym motywem. No jestem po prostu bardzo ciekaw, czy to nam zadziała. Ja tutaj postanowiłem na sam czarny wydruk. Podobno tutaj też można i kolor, ale moja drukarka coś koloru nie chce obsługiwać, popsuła się, ale na szczęście z czarnym damy radę, tak? Dlatego co? Bierzemy się za projekt naszej koszulki. Ja postanowiłem, że zrobimy motyw Pokemonów i jak widzicie, na podstawie obrazka z Pinteresta będziemy wykonywać naszą grafikę, geometryczną grafikę Pokemona Mewtwo i jeszcze wstawię na japońskie napisy właśnie z Mewtwo. Całość zajęła mi około, nie wiem, godziny samego rysowania, no ale żeby wynaleźć pomysł, co w ogóle będziemy realizować, no to 2 dni nad tym się zastanawiałem. I musimy pamiętać, że na sam koniec musimy zrobić odbicie lustrzane, bo jak będziemy to naprasowywać, no to po prostu samo nam się to odbije, dlatego w programie graficznym przed drukowaniem ważna sprawa, żeby zrobić to odbicie lustrzane. Jeżeli nie chcecie projektować, nie macie czasu, no to wiele grafik jest na necie, po prostu trzeba wpisać sobie grafika wektorowa, czy może chcecie jakiś kolor, to wtedy po prostu jakąś tam grafikę sobie wpisujecie i tego jest masa. Czy to na Google, czy na Pinterestie. Na Pinterestie to już w ogóle tam są naprawdę mega obrazki. No ale ja nie lubię przynosić takich całkowicie rzeczy innych osób. Ja lubię po swojemu, dlatego postanowiłem, że sam to sobie zaprojektuję. Czy to fajnie wyjdzie? Zobaczymy. Drukujemy, czytamy instrukcję i będziemy to robić. Nie wiem, czy w tle słychać odkurzacz, jak tak to sorki, ale musimy dać radę. Dobra, mamy nasze kartki i co oni nam tu piszą? Papier do naprasowanek, na jasne tekstylia, drukarka atramentowa, płaska, twarda, gładka powierzchnia do prasowania, płaska, twarda powierzchnia. Jakiś karton by nam się przydał, bo to jest takie niezbyt, niezbyt. Mam karton, dobra, zrobimy to na kartonie. Biała jasna koszulka, dobra, żelazko. Drukuj na stronie papieru. Drukuj tylko na czystej stronie papieru do naprasowania. No, bywa i tak. Może i... Ja to w sumie to na tej tekturze możemy to prasować. Dobra, spoko. Na tej stronie drukujemy. Z tego co... Zobaczymy. Kurde, powiem wam, że trochę się boję. Znaczy boję się. No nie ma się czego niby bać, ale... No jestem ciekaw. Dobra, to odstawiamy na minuty. Od razu sobie drukujemy Mewtwo.
Jezusie Maria. Drukujemy. Dobra. No, jestem bardzo, bardzo jestem ciekaw. Dobra, i co się tutaj zaleca jeszcze? Zaleca się, żeby wydrukowany motyw wyciąć dookoła 5 mm marginesu. Dobra, ja bym to już ogarnął. Jakie to ciepłe. Kurtka wodna. Ogólnie jakość spoko, kurna, tutaj na środek za mało może przycisnąłem. Nóż. Dobra. Nie poddajemy się. To już jest moja ostatnia koszulka, najwyżej nie będę miał w czym do roboty chodzić. O, bywa i tak. Jak to wyjdzie, to to będzie po prostu koszulka petarda. Chyba najpierw te napisy zrobimy, powiem wam. Chyba najpierw weźmiemy się za napisy. One są w miarę równo. Boże, póki co jest dobrze. Się tylko boję jak dalej. Dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Zostały nam jeszcze dwie literki.
Sami ocencie, czy taką koszulkę jest wykonać łatwo. Jak jest stres, to nie. Jak ma się jedną koszulkę, w której siedzi do roboty, też nie. Jak jest w cholerę gorąco, też nie. Ale satysfakcja to wynagradza, bo koszulka wyszła genialnie. Wybaczcie, że się żegnam z podłogi, ale ten projekt mnie kosztował dużo czasu, znaczy dużo czasu, dużo stresu takiego, że aż sam nie wiem, co mówię. A kwestia była taka, że miałem przygotowany dla Was odcinek, ale jednak nie udało się go zrealizować i stwierdziłem, dobra, wykonamy coś przyjemnego, żeby było na kanał i postanowiłem, że zrobię koszulkę z nadrukiem, gdzie nigdy tego nie robiłem. <laughs> Ale koszulka jest. Jest. Jest i ona. Także ja osobiście jestem zadowolony. Jedyne, co mnie ciekawi, to jak to zachowuje się w praniu. I nie będę tego teraz wstawiać, bo nagrywam to dzień przed publikacją filmu. No i po prostu jeszcze muszę ten film zmontować, więc będę po prostu na Instagramie. Na Instagramie zrelacjonuję, jak to wygląda i też na Instagramie macie możliwość decydowania o tym, co wykonujemy w następnych odcinkach, bo między innymi zdecydowaliśmy, że wykonamy ten wzór. No i w ten sposób. Zostawcie po sobie ślad na kanale, a ja idę to ogarniać wszystko i widzimy się na Insta. Siemano.